Alleluja, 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 alleluja. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi a po krańce nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to jest blisko u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Słowa z dzisiejszej Ewangelii. Drodzy współbracia kapłani, z księdzem Mirosławem, proboszczem tej parafii, ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, którzy jesteście tutaj zgromadzeni w świątyni poświęconej świętemu Andrzejowi Boboli, a także wy wszyscy, którzy łączycie się z nami przez media. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie.
Zbliża się koniec roku kościelnego i teksty liturgiczne, które odczytujemy w czasie mszy świętej, nie są łatwe do przyjęcia ze spokojem, ale w wielu ludziach wywołują lęk. I trudno się dziwić, moi drodzy, bo skoro kataklizmy, które dzisiaj nawiedzają ziemię, wprowadzają ludzi w niepokój, a cóż dopiero, gdy kosmos zostanie wstrząśnięty? A tak będzie, bo Pan Jezus jakby chciał zapewnić, używając takiego zwrotu: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Ale żebyśmy nie byli pesymistami, ludźmi zalęknionymi, Bóg dzisiaj przynosi też nam inne słowo, słowo nadziei. W owym czasie wystąpi Michał, który jest opiekunem dzieci Twojego narodu. Takie słowa usłyszał Daniel od Boga i przekazał to swojemu narodowi, że nie jesteście sami w chwilach trudnych. Bóg będzie pośród was. Bóg dał wam pomoc osobie postaci Michała. I wyobraźmy sobie i popatrzmy na historię narodu wybranego, że dzięki obecności Michała w tym narodzie, ten naród na trudne wydarzenie, naród wybrany, doszedł do tego, że one są po to, aby się naród nawracał, zmieniał, że one nie są oznaką, że Bóg naród pozostawia i nim się nie opiekuje. Ale dzięki obecności Michała ten naród zrozumiał, że każde trudne wydarzenie jest wezwaniem Boga do porzucenia grzechu. I tak też się stawało. Grzeszyli, ale gdy znaleźli się w niewoli czy w trudnej sytuacji, pokutowali i Pan Bóg okazywał im łaskę, błogosławieństwo i doznawali naprawdę wielkiej pociechy.
Ta myśl, kochani bracia i siostry, o tym, że Bóg narodowi wybranemu dał Michała, żeby mu pomagał w przeżywaniu doczesności, każe mi, będąc w tym kościele poświęconym świętemu Andrzejowi, poświęcić kilka myśli temu naszemu patronowi Polski. Bo my też, jako naród, otrzymaliśmy od Boga wiele darów. Ale takimi ważnymi darami na pewno jednym znanym wszystkim jest Matka Boża Królowa Polski. I nie ma chyba Polaka, który by nie znał historii powstania jej sanktuarium na Jasnej Górze, jak Maria sobie sama obrała to miejsce i dała dowody na to, że ten naród, który ją przyjął, ukocha, który ją czci, nawet cuda Maryja wypraszała. I ten dar my znamy. Dlatego ten kult Matki Bożej trwa nieustannie. Są wojny, są zabory, tracimy niepodległość, ale nigdy z naszego serca nie usuwamy Matki Najświętszej i o niej nie zapominamy. Ale jest drugi dar, który trzeba może ze smutkiem powiedzieć, że wielu Polaków naprawdę nie zna. A tym darem jest święty Andrzej Bobola. To jest naprawdę wielki dar. I dlatego, będąc tutaj, w tej parafii, chciałbym przede wszystkim jemu poświęcić kilka myśli, dlatego że on się wami opiekuje, on wyprasza wam łaski, on czuje się przed Bogiem za was odpowiedzialny, ale jednocześnie wy także poprzez takie wydarzenie jak to sympozjum robicie wszystko, aby ten Andrzej Bobola był bardziej znany i miłowany. Kochani, Andrzej Bobola to jest taka postać bardzo ciekawa i wyjątkowa. Jest, to jest postać bardzo tajemnicza. Wiemy wszyscy o tym, że gdyby nie ingerencja z nieba, nie znalibyśmy Andrzeja Boboli. Nie byłoby jego sanktuariów, nie byłoby zdoczonych świątyń, nie modlilibyśmy się bez niego. Dlatego teraz pomyślmy sobie tak szczerze, kim on jest.
Że Bóg nie pozwolił o nim zapomnieć. Ja to nieraz przypominam ludziom, powiem po takim pewnym wydarzeniu, które mnie bardzo wewnętrznie uderzyło, kiedy dzwoniła pewnie do mnie pewna matka, której zmarł osiemnastoletni syn. I w takiej rozpaczy już chyba będąc, traciła chyba zmysły. Pyta się mnie: księże, czy ja się mogę modlić o wskrzeszenie mojego dziecka? Ponieważ ja nie potrafię żyć bez niego. I tak sobie pomyślałem, czy to dziecko nie chciałoby przyjść do matki i wyjaśnić jej, wytłumaczyć, żeby tak nie cierpiała, dlaczego musiał umrzeć. A nie mógł tego zrobić. Bo do nas ludzi z tamtego świata może przyjść tylko ten, któremu Pan Bóg pozwolił. I właśnie Pan Bóg pozwolił Boboli objawiać się naszemu narodowi. Zobaczcie, i to rodzi się pytanie, dlaczego? Czym on sobie na to zasłużył? I kochani bracia i siostry, chciałbym w tym Słowie Bożym pokazać wam, jak dojrzewamy coraz bardziej do tego, aby kochać Andrzeja, aby go znać. Właśnie dzięki temu pierwszemu objawieniu w tysiąc siedemset drugim roku, czterdzieści pięć lat po swojej śmierci, uratował miasto Pińsk przed Szwedami. I to jest prawda. Ale gdyby nie było tego objawienia, nie mielibyśmy opisu jego męczeństwa. Nie wiedzielibyśmy, jakie ponosił cierpienia. I wiem, że właśnie po tym pierwszym objawieniu był wybuch takiej miłości, szacunku do Andrzeja, bo jak ludzie poznali opis jego męczeństwa, które powstało dopiero czterdzieści pięć lat po jego śmierci, ludzie byli zachwyceni Bobolą. I kochani bracia i siostry, ten rozwój kultu przygotowano wtedy materiały pod procesy beatyfikacyjne. Wszystko było gotowe. Ale w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku nastąpiła tak zwana kasacja zakonu jezuitów. I wyciszono wtedy kult Andrzeja Boboli. I on naprawdę przez długi czas, przez kilkadziesiąt lat nikt nie mówił o Boboli.
Dopiero Andrzej Bobola musiał sam przypomnieć znowuż o sobie, a było to w roku tysiąc osiemset dziewiętnastym. To objawienie Andrzeja w Wilnie w tym roku było niesamowicie ważne dla Polski, bowiem Bobola, objawiając się, wtedy przyniósł takie prorocze słowa, żeby objawiającemu się kapłanowi Alojzemu Korzeniowskiego powiedział, że Polska, mimo że jest pod zaborami, odzyska niepodległość. Kochani, jakie to było ważne i potrzebne słowo Andrzeja Boboli. Dlaczego ważne było? Bo Bobola w tym momencie i przychodząc ingeruje w sprawy naszej ojczyzny, w sprawy naszego narodu. Nas dwadzieścia cztery lata nie było już na mapach świata. I Bobola przychodzi i mówi: nie martwcie się, nadejdzie czas, że znajdzie się miejsce na mapach świata dla was. I teraz tak sobie w duchu myślę, w jaki sposób odebrano to jego objawienie. Nigdzie tego nie mówiłem, ale wydaje mi się, że to się zmaterializowało, to słowo Andrzeja, w powstaniu listopadowym. Skoro powiedziałeś, że będziemy na mapach świata, to nam pomoże, by tak się stało. Dlaczego tak myślę, że to słowo Andrzeja z tysiąc osiemset dziewiętnastym roku zmaterializowało się w tysiąc osiemset trzydziestym? Ponieważ powstanie wybuchło w dzień urodzin świętego Andrzeja. To jest bardzo ważny związek między wybuchem powstania listopadowego a jego objawieniem w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku. Ale niestety przegraliśmy. I znowu po tej porażce następuje totalna cisza. O Boboli się nie mówi, Bobole się nie wspomina. I patrzcie, bracia i siostry, jest rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty trzeci, kiedy już tyle lat trwa niewola. Papież Pius dziewiąty mówi, że Andrzeja Bobolę będzie beatyfikował. Wiemy, co wtedy robili zaborcy. Jak były różne wpływy, żeby tego nie czynił, bo oni robili wszystko, by słuch o Polsce i Polakach zaginął. Ale papież mówi nie, trzydziestego października będzie beatyfikacja. Patrzcie, co teraz wstąpiło w serca Polaków rozsianych na całym świecie. Że jednak nie wszyscy o narodzie zapomnieli.
Papież przez tą decyzję pokazał światu, że jest naród, z którego będzie błogosławił jednego z członków, Andrzeja Bobolę. A on, ten naród, nie ma ojczyzny. Jaka to była wtedy radość Polaków. Ale kochani bracia i siostry, to było nie tylko wielkie przeżycie religijne, kiedy Polacy przyjechali na tą beatyfikację i w kazaniu papieża Piusa dziewiątego usłyszeli wspaniałe słowa o swoim rodaku. Ale przede wszystkim mogli zaśpiewać po wielu latach polskie pieśni religijne. Mogli się poczuć dumni. I czy tylko takie uczucia powstały? Nie. Nie tylko takie uczucia powstały. Tam zrodził się także pewien duch wyzwoleńczy, co się ujawniło niespełna dziesięć lat później w Powstaniu Styczniowym. I znowu Polacy już teraz patrząc, skoro jesteś teraz błogosławiony i powiedziałeś, że wolność odzyskamy, to teraz już na pewno pomożesz. I przychodzi niestety kolejna wielka porażka. Bo przegraliśmy to powstanie. Ale kochani, czyśmy naprawdę przegrali? Nie. Właśnie i tu ukazuje się wielkie zwycięstwo, które dokonało się w myśli naszego narodu. Myślę, że to była zasługa Andrzeja Boboli. Otóż wiecie, dlaczego dokonało się wielkie zwycięstwo? Bowiem po przegranej w powstaniu styczniowym Polacy zrozumieli jedno, że skoro nie da się zdobyć wolności przez wojny, powstania, przez rozlew krwi, to wolność uzyskamy przez nawrócenie i świętość, przez modlitwę. Żeby nie być gołosłownym, to pozwólcie, że przytoczę wam teraz, bo jest wielki wysyp świętych po powstaniu styczniowym. Nigdy w Kościele polskim tylu świętych nie było. A więc z tego okresu pochodzi Zygmunt Feliks Szczęsny Feliński, Rafał Kalinowski, Józef Sebastian Pelczar, Albert Chmielowski, Zygmunt Gorazdowski, Józef Bilczewski, Urszula Leduchowska.
Jest wielu błogosławionych. Angela Truszkowska, Edmund Bojanowski, August Czartoryski, Bolesława Lement, Lement, Lament, Bronisław Markiewicz, Honorat Kuźmiński, Jan Bejzy, Ignacy Kłopotowski, Maria Teresa Leduchowska, Franciszka Siedliska, Maria Merkert, Maria Darowska. Co więcej, patrzcie, ile w tym czasie powstało nowych zgromadzeń zakonnych, których w Polsce nie było. Siostry Felicjanki, Służebniczki, Michalitki, Michalici, zgromadzenia bezhabitowe, Klawerianki, Elżbietanki, Niepokalanki. Czy zdajecie sobie z tego sprawę? Patrzcie, co się działo. Ktoś musiał wyprosić tę łaskę, że ludzie pokochali świętość. I co się dzieje, kochani bracia i siostry, po pierwszej wojnie światowej? Czyż to nie jest zdumiewające, że narody, które wcześniej uznały, że zabory polskie są słuszne, po tej wojnie upominają się o Polaków, o to, by mieli własną ojczyznę. Czy to nie jest wielkie zwycięstwo Andrzeja? Zwracam szczególnie na to uwagę, na to zmianę myślenia, że można coś osiągnąć nie tylko przez wojnę, ale przez świętość i przez modlitwę. I z tej, kochani bracia i siostry, lekcji historii naród wyciągnął wspaniałą, wspaniałe wnioski w czasie najazdu bolszewickiego. Ponieważ biskupi w Polsce podjęli wtedy, to było dwa lata po odzyskaniu niespełna niepodległości, podjęli wiele działań, by ratować ojczyznę, ale ich aktyw-, w tej aktywności było miejsce dla błogosławionego Andrzeja Boboli, a kardynał Aleksander Kakowski zarządził nawet nowennę, by odprawiono we wszystkich kościołach Warszawy i w ostatnim dniu nowenny dokonał się cud nad Wisłą. Przecież za ten cud, gdzie mamy dokumenty biskupów, wyproszony przez Andrzeja, on został za to kanonizowany. I papież Pius jedenasty zapewnił mu wielki hołd ludzi wierzących podczas przewozu jego relikwii do Polski. Ale należy też wspomnieć, Że kilkanaście dni po kanonizacji Andrzeja, trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, objawił się Fulli Horak i powiedział, że Polsce grozi dwóch wrogów i zgłosił gotowość błogosławi święty Andrzej Bobola do pomocy, ale go naród wtedy nie poprosił. Powiedział wprost, jak się do mnie zwrócicie, wyzwolę was z wielkiej katastrofy. Dlaczego naród się nie zwrócił? Bo wydarzenia związane z powrotem relikwii do ojczyzny zagłuszyły ten przekaz i nawet gdy groziła druga wojna światowa, nikt o Boboli, o Boboli nie myślał i nie mówił. Po wojnie, bracia i siostry, było wyciszenie kultu Andrzeja Boboli. Związek Radziecki nie mógł tego przeboleć. Bolszewicy mieli to zawsze, że przecież przez Bobolę przegrali tą wojnę. Dlatego nie pozwolili na żaden kult Andrzeja Boboli w ojczyźnie. Dlatego jak ktoś zarzuca Kościołowi, że dlaczego nie mówiono o nim w czasie komunizmu, bo nie wolno było. Kto zaczął mówić o Boboli, dostawał się do więzienia. Usuwano, ginęli ludzie w tajemniczych okolicznościach. Ale zobaczcie, że gdy tylko ten komunizm ustał, Andrzej Bobola objawia się w Strachocinie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Już wiemy, już wtedy zbliżały się demokratyczne wybory w Polsce pierwsze. I powiedział, zacznijcie mnie czcić. Ale chcę powiedzieć, bo sam przeżyłem to doświadczenie. I mimo że od samego początku mówiłem, Bobola objawił się i chce nam pomagać Polacy. Ale euforia, jaka zapanowała w Polsce po wyzwoleniu z okupacji Związku Radzieckiego, była tak wielka, że na to objawienie nikt nie zwrócił uwagi. Nie przebiło się ani w mediach, ani w Kościele. Była totalna cisza. Polacy się jeszcze nie obudzili. A kiedyśmy się obudzili, bracia i siostry? Dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A wiecie, jakie były okoliczności? Ja już to jestem świadkiem tego. Wtedy było wielkie zagrożenie granicy polsko-białoruskiej.
I zwróciłem się do Radia Maryja, Telewizji Trwam, do wszystkich środowisk medialnych, katolickich w Polsce, że potrzebna nam jest modlitwa, żeby uratować Polskę przed tym, co tam się dzieje. I co się okazało? Że po naszej modlitwie zupełnie się zmieniło na granicy polsko-białoruskiej. To był listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Później, kochani, w tym roku, kiedy ponownie słyszeliście w czerwcu, jak nas straszono, że w Moskwie przygotowują się grupy, które będą prowokować naszych żołnierzy na granicy. Znowu podjąłem taką narodową modlitwę, ponad cztery tysiące ludzi przyjechało. I później pewnie wielu z was słyszało w mediach, że coś stało się na tej granicy, ponieważ uchodźcy odeszli od niej. Tłumaczono, że pewnie nasz prezydent, będąc w Chinach, wyprosił tamtego prezydenta, aby wpłynął, żeby tak się stało. Ale to ja wam chcę powiedzieć, że to było dwa dni po naszej modlitwie. Taki jest Andrzej Bobola. Dlaczego ja dzisiaj dziękuję za Marsz Niepodległości? Ponieważ wpierw nie chciano dopuścić do niego. Później liczono się z różnymi prowokacjami. Podjąłem dziewięciodniową modlitwę przed tym wydarzeniem. I słyszeliście, nigdy tyle ludzi do Warszawy nie przyjechało. I mimo tak wielkiej rzeszy był spokój. To jest Bobola. Kochani bracia i siostry, czy to otwarcie się na świętego Andrzeja doprowadzi do tego, co zapowiedział w Wilnie? Nie wiem. A co w Wilnie powiedział? Oprócz tego, że będziemy niepodlegli, to jednocześnie dodał, że gdy będę głównym patronem, Bóg w miłosierdziu wywyższy Polskę, a nasz naród staje się siłą, stanie się siłą duchową dla innych narodów. Jednak, by to się stało, bracia i siostry, musi się dokonać zmiana naszego myślenia. I to łaskę musi nam wyprosić święty Andrzej. Bowiem szukanie dobra dla ojczyzny dokonuje się na modlitwie i to jest dobre, ale chyba niewystarczające. Naród musi zrozumieć, Że modlitwa, która nie prowadzi do nawrócenia, porzucenia grzechów, wybrania świętości, nie ma siły przebicia do Boga. Jest mało skuteczna. Dlatego wiecie, dlaczego tak z mocą zwróciłem uwagę na zmianę myślenia Polaków po porażce w powstaniu styczniowym? Bo tam dokonała się zmiana myślenia. Nie damy rady wrogów pokonać mieczem, ale możemy ich pokonać świętością. I naród wybrał świętość. I kochani bracia i siostry, wydaje mi się, że to powinniśmy dzisiaj zrozumieć. Modlitwa za przyczynu świętego Andrzeja jest potrzebna, nawet konieczna, ale ona ma wpływać na nasze nawrócenie. I to jest ta pierwsza myśl, którą dzielę się właśnie tu w Lublinie. Dotychczas zawsze zachęcałem ludzi do modlitwy, a teraz zaczynam mówić, że musicie dążyć do świętości. Musicie tak jak tamci uwierzyć, że Bobola wyprosi wielką łaskę narodowi. Ale my musimy chcieć porzucać grzech. A niestety wielu boi się całkowicie postawić na Boga, zaufać Mu, pójść za Nim na przepadło, jak to zrobił święty Andrzej. I dlatego niech święty Andrzej wyprosi nam tę łaskę, tak jak tamten, abyśmy zobaczyli, że nasze zwycięstwo jest bardzo bliskie, ale trzeba wybrać właściwe środki i metody, a wtedy Bóg odpowie na to, czego oczekujemy i sam rozwiąże sprawy wedle swej woli. Amen.